Sławomir Nitras w rozmowie z Polską Agencją Prasową zdradził, że w przyszłości wszyscy będą z Hołownią na jednej liście. Czy możliwy jest taki sojusz tego Koalicji Obywatelskiej, ruchu Szymona Hołowni i ruchu Rafała Trzaskowskiego?
Znaczy każdy, kto popatrzy na arytmetykę wyborczą, zdaje sobie sprawę, że tylko wtedy można pokonać obóz Zjednoczonej Prawicy, o ile właśnie wszystkie te siły zostaną zjednoczone na jednej liście. I akurat wydaje mi się, że akurat projekt Szymona Hołowni nie jest odległy od tego, co mówi Platforma Obywatelska. Oczywiście możemy się w szczegółach różnić. Tak jak dzisiaj w łonie Platformy Obywatelskiej mamy różne wrażliwości, bardziej takie lewicujące i takie bardziej konserwatywne.
Być może taki jest plan strategów z Platformy Obywatelskiej, aby w przyszłości stworzyć wspólny front, wspólną listę wyborczą z Szymonem Hołownia i aby tak od centrum po skrajną lewicę zgromadzić siły opozycyjne, ale ja powiem tak, to już było grane, to znaczy Platforma wraz z Lewicą, wraz z Polskim Stronnictwem Ludowym, wraz z mniejszymi bytami typu Nowoczesna, Inicjatywa Polska startowali w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Efekt był tego taki, że razem stanowili mniej, niżeli gdyby startowali osobno.
To już było. Jest pytanie, czy można to złożyć po raz kolejny przy okazji wyborów parlamentarnych. No i zawsze jest pytanie, na ile to jest skuteczne i wiarygodne dla wyborców, ale może to jest tak, że dzisiaj potrzebne są partie o takim szerokim spektrum różnej wrażliwości. Tak jak dzisiaj wygląda partia demokratyczna czy republikańska w Stanach Zjednoczonych.
Platforma już bardzo dawno utraciła to skrzydło konserwatywne. W tej chwili w Platformie trwa licytacja, kto będzie większym lewakiem. I też z takimi środowiskami Platforma w tej chwili rozmawia, bo czy Partia Zielonych, czy Nowoczesna, czy Inicjatywa Polska, patrz, byli komuniści. No, czekać tylko na kongres zjednoczeniowy z Sojuszem Lewicy Demokratycznej.
Czy to nie jest takie budowanie konserwatywnej nogi Platformy Obywatelskiej? No bo o tym od jakiegoś czasu już mówią politycy PO. No i może Hołownia dostał takie zadanie.
Być może tak, ja nie wykluczam takiej sytuacji, dlatego że ten statek Platformy Obywatelskiej jest dość szeroki. Być może ktoś wpadł na pomysł, żeby pana Hołownię mieć po swojej stronie, żeby nie był konkurentem w centrum, konkurentem po tej stronie prawicowego centrum i pan Hołownia będzie do tego pasował. Natomiast jeszcze kilka tygodni temu bym się temu dziwił, ale po tym, co robi pan Hołownia w ostatnich dniach, temu się wcale nie dziwię i uważam, że to może nie być plotka, tylko może być część jakiegoś planu i strategii politycznej.
Być może współpracuje z panem Rafałem Trzaskowskim, dlatego że pan Sławomir Nitras jest bliskim przyjacielem i współpracownikiem pana Rafała Trzaskowskiego. Mówiło się, że być może będzie się ubiegał o stanowisko szefa klubu parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej. I proszę zobaczyć, kolejna sytuacja, czyli Szymon Hołownia wyciąga posłów Lewicy, a z kolei pan Nitras mówi o tym, że to będzie szeroka koalicja. Czyli
Już w trakcie kampanii wyborczej, kampanii prezydenckiej było wiele głosów publicystów czy polityków, którzy uważali, że ruch pana Hołowni to jest po prostu przystawka Platformy Obywatelskiej, jest to ruch w kontrze do partii rządzącej, ale tak naprawdę niewiele się różniący. I w tej chwili to się potwierdza. No, Platforma chciałaby odzyskać ten elektorat. Myślę, że jest to nie do zrobienia, ale do tego trzeba czasu. Jest 3 lata, aby Polacy zauważyli, że takie jak Platforma Obywatelska, tak samo pan Hołownia nie daje innej jakości tej polityki.
Ujawnienie planu, że wciela się go do drużyny Platformy w odpowiedniej chwili, no jest podkopaniem jego autorytetu, podkopaniem jego pozycji, którą budował właśnie na pewnym dystansie do Platformy. Być może Platforma uważa go za potencjalnego sojusznika, być może za poważnego konkurenta. Jeśli poważnego konkurenta, no to właśnie rozpoczęła się akcja palenia pana Hołowni po to, żeby później już na pozycjach negocjacyjnych PO mógł być łaskawie przyjęty na biorące miejsce, oczywiście bez jego drużyny.
Portal TVP Info. Wiesz więcej.